Cześć, witam Was serdecznie na kanale Kjakklocki. Dzisiaj pora na prasówkę, więc postanowiłam zobaczyć razem z Wami nową gazetkę serii LEGO Friends ze świetnym dodatkiem, czyli salonem fryzjerskim. Zaraz odpakujemy gazetkę i przyjrzymy się jej z bliska. Jest ona zapakowana w folię. Mam przygotowane nożyczki, może to po prostu rozetnę i wyciągniemy sobie gazetkę. Tutaj mamy dodatek właśnie z klockami. No i przyjrzyjmy się w takim razie pierwsze gazetce. W gazetce znajdziemy różne zagadki, łamigłówki, jakiś test, czy jesteś ekspertem od fryzur, dwa odlotowe plakaty, fantastyczny komiks, jakaś kolorowa niespodzianka. No i najważniejszy właśnie ten dodatek, czyli salon fryzjerski, który będzie się składać z dwudziestu sześciu klocków LEGO. Cena tej gazetki to dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. No i tak jak mówiłam, jest to pierwszy numer na dwa tysiące dwudziesty rok. Zobaczmy zatem, co jest w środku. Co mamy na pierwszych stronach? Tutaj taki spis treści, co znajdziemy właśnie w tej gazetce. Na kolejnych stronach już zaczyna się tutaj komiks. Jest dość długi, także fajnie. Później mamy tutaj całą stronę poświęconą właśnie temu dodatkowi do gazetki, czyli mamy tutaj do złożenia salon fryzjerski, gdzie będziemy sobie składać fotel, stolik z akcesoriami. Fajnie, bo będziemy mieć tutaj jeszcze dodatkową fryzurkę, także na pewno duży plus. No i spójrzmy, co jest dalej. Tutaj strona Zostań stylistką, gdzie to mamy za zadanie namalować jakieś fajne fryzurki. Tutaj jest jeszcze taka rada, że można na przykład na bluzeczkach dziewczynom poprzyklejać jakieś cyrkonie. Tu kolejna wskazówka, że gdy już namalujemy, narysujemy im włosy, można na przykład klejem z brokatem to posmarować, wtedy będą się fajnie błyszczeć.
Jakiś fajny labirynt. Tutaj będziemy po drodze zbierać różne akcesoria fryzjerskie i na koniec musimy tutaj zliczyć wszystkie zebrane elementy. Tu już widzę plakat, na odwrocie również. Do wykonania mamy również test, czy jesteś ekspertem od fryzur. Bardzo jestem ciekawa, co by mi wyszło, ale chyba marne wyniki. Tutaj mamy malowankę. Gazetka jest przeznaczona, już Wam mówię. No nie widzę tutaj napisu dla jakiej kategorii wiekowej. A tu? Tu również nie. Ale myślę, że podobnie jak poprzednie książeczki to będzie jakieś, myślę, sześć, siedem plus. Dobrze, wróćmy do omawiania. Jakaś reklama, druga część komiksu. Możemy sobie poczytać. Tutaj wielki hotel. Swoją drogą bardzo interesuje mnie ten zestaw. Być może kiedyś pojawi się na moim kanale. Tutaj jest do wykonania jakaś łamigłówka właśnie związana z tym hotelem. Wasze prace, bardzo ładne, kolorowe. Tak to wygląda. Na ostatnich stronach, w zasadzie jednej stronie odpowiedzi. To, na co czekałam. Chciałam zobaczyć, co będzie w kolejnym magazynie, w kolejnej gazetce. I już pierwszego marca dostaniemy gazetkę taką bardzo świąteczną, związaną z świętami wielkanocnymi, a jako dodatek będzie super uroczy króliczek na placu zabaw. Dostaniemy szarego króliczka z wodopojem jakiś. Jest tutaj rzeczywiście plac zabaw, jakaś zjeżdżalnia, miotła, trzy bale siana, marchewka, ale z takich dodatkowych jeszcze elementów ciekawych, co tutaj widzę, będą trzy takie płotki białe i jedne drzwiczki, które możemy wykorzystać do budowy na przykład samochodu. Także bardzo fajne elementy w tym maleńkim, niewielkim zestawie się znajdą. Myślę, że na pewno pojawi się ten zestaw, ta książeczka na moim kanale. Również będą łamigłówki, jakieś super plakaty, komiks, tak jak też w tej gazetce.
Czyli pamiętamy, już pierwszego marca będzie kolejna gazetka z serii LEGO Friends. No i co tu mamy jeszcze na okładce z tyłu? Mamy takie fajne dodatkowe zadanie. Możemy sobie zrobić samemu torbę fryzjerską. Mamy tutaj możliwość właśnie wycięcia tego elementu. Jest pokazane, w których miejscach należy go skleić. No i tak przedstawia się to z drugiej strony. Bardzo fajnie, taki rzeczywiście dodatkowy, kolorowy element. Tu zresztą było napisane, że będziemy mieć kolorową niespodziankę. Więc dość prasówki, pora złożyć zawartość tego opakowania. Mamy więc pierwszy klocek i po kolei, zgodnie z instrukcją, pierwsze będziemy składać fotel fryzjerski w takich szarościach, różu trochę też tutaj znajdziemy. O, fajny ten element różowy. Zazwyczaj one są w czarnych, bądź też właśnie w jakichś szarych odcieniach, a tutaj mamy w różu. I oczywiście jeszcze tutaj to w paru krokach, jak widzicie, fotel nabiera już kształtów. Stój. Jeszcze tutaj mamy podłokietniki takie do tego fotela. One są zrobione z takich elementów, które właśnie bardzo przypominają pistolety. Myślę, że do tego też są wykorzystywane, chociaż nie mam takich zestawów w swojej kolekcji, ale zawsze właśnie tak mi się kojarzyły. No i fotel fryzjerski gotowy. Jest on tutaj ruchomy. <laughs> Trochę mi się skojarzyło z dentystą, tak bardzo odchylany do tyłu, ale fajnie wygląda. Myślę, że jak najbardziej pełni swoją rolę. Pora złożyć teraz stolik z akcesoriami. To sobie odstawimy trochę na bok, żeby nie przeszkadzało, i zabieramy się do składania kolejnego elementu. Tak to wygląda. Stolik też składa się z kilku klocków. Razem mamy ich dwadzieścia sześć, o ile dobrze pamiętam. I w zasadzie w paru krokach taki stolik jest gotowy.
Tutaj jeszcze fajna sprawa, możemy już sami sobie dobudować na przykład umywalkę do mycia włosów z naszych klocków, które posiadamy. Tak przedstawia się w całości ten stolik. No i jeszcze do tego mamy akcesoria. Najfajniejszym jest tutaj ta fryzurka w takim kolorze różowym z dwoma kucami. Spójrzcie na to. Miejsce tutaj mamy również na jakąś kokardkę. Ja Wam to zaraz zaprezentuję na jakiejś mini laleczce. Na razie złóżmy do końca zestaw. Mamy również kokardkę do włosów. Wepniemy tutaj. Fajnym elementem dodatkowym są te nożyczki. Bardzo fajny element. Już postaram się je tu wpiąć. Suszarkę do włosów, jak to u fryzjera. Bez suszarki ani rusz. Już ją złożymy. Tak przedstawia się suszarka, złożona zaledwie z trzech elementów. Ma miejsce tutaj do wpięcia, żeby wszystko było pod ręką. I kolejnym takim fajnym elementem, który mi się bardzo podoba właśnie, jest ta szczotka. Na pewno nam się przyda. Wpinamy ją w tym miejscu. No i tak przedstawia się cała zawartość tego magazynu, ale żeby to nie było takie, że tak powiem, suche, mam tutaj przygotowane dwie mini laleczki. Mamy Emi i Andreę. Są to mini laleczki z zestawu, który omawiałam również na moim kanale. Zestaw serii LEGO Friends Górski Domek. Kto jeszcze nie oglądał, to serdecznie zapraszam. Są w takich zimowych strojach. Teraz okres zimowy, akurat je miałam tutaj pod ręką. Amy posadzimy, może się nawet trzymać, gdyby bała się obciąć swoje włosy, czy też zafarbić. Spójrzcie, fajnie sobie siedzi na tym fotelu. No a fryzjerką <laughs> dzisiaj zostanie Andrea. Ściągnę jej tylko te gogle, te okulary z włosków. Damy jej do ręki suszarkę. Sprawdzimy, jak to wszystko wygląda. Jak najbardziej. Spójrzcie tylko na to. Andrea suszy włosy. I jeszcze z drugiej strony damy jej nożyczki.
Tak to wygląda. Wszystko pasuje jak najbardziej. A może Amy będzie już po farbowaniu i chyba nawet po przedłużaniu włosów. Ubierzemy jej może bez tej kokardki fryzurkę. Zafarbowała sobie włoski pod kolor bucików i rękawiczek. <laughs> Tak to wygląda. Bardzo fajny zestaw, słuchajcie, za trzynaście złotych. Jak mamy jakąś mini laleczkę, to już możemy jej właśnie zmienić fryzurkę. Możemy pobawić się fryzjera, dobudować sobie salon i bawić się. Ja powiem Wam tak, mi bardzo ten dodatek się podoba. Fajne elementy to na pewno te włoski, szczotka, czy te nożyczki. Ogólnie fotel jak najbardziej może nam się do czegoś przydać. Mamy taki pomysł, <laughs> o, jak to możemy sobie zbudować i wykorzystać do jakichś innych konstrukcji. I co? Tyle na dzisiaj. Zachęcam do subskrypcji kanału, zostawiania komentarzy, dawania łapek w górę, jeżeli filmik Wam się podobał. Was zapraszam już na piątkowy odcinek Powrót do przeszłości. Do zobaczenia. Pa!